Witam was w czwartym lub piątym odcinku, już nie liczę, ze mną jest Karas.
Siemano.
Dobrze, będziesz szedł za mną, prawda? Wiedziałem.
Tak, będę szedł z tobą. Jesteś moim podróżnikiem.
Kurde, gościu ma bossa takiego.
Jesteś moim
Oj.
GPS-em życiowym.
Dobra.
Będę szedł za tobą jak 2, 1.
<clears throat> Uwaga. 3, 2, 1.
Uciekamy.
Start. O, fal start miałem fajnie. Dobra, biegamy, biegamy, biegamy. Dawaj za mną, dawaj za mną.
Dobra, dobra, jedziemy za tobą, jadę za tobą, jadę za tobą, jadę za tobą.
Jak idziesz, jak idziesz, jak nie ma samochodu w Minecrafcie? <laughs> Jak nawet na...
No to lecę za tobą.
<laughs> Jak lecisz?
<laughs> Normalnie.
No nie ma... O, jest skrzynka. Widzisz? Widzisz skrzynka? To jest chyba skrzynka, no nie?
Widzisz skrzynka?
Widzisz skrzynka? No właśnie, tu jest. Tak, jest skrzynka. Ja ci dam coś. Masz mieczyk. Ej.
Ja mam. A jaki?
Ale złoty?
Nie, drewniany.
No właśnie.
Dodaj.
Masz.
Zniknąłeś?
Ej, ty raczej zniknąłeś.
Nie, ty zniknąłeś.
A, goni mnie jakiś gostek.
Nie, mnie goni i ja go chcę... Aha, dobra, już cię widzę. Biorę go, biorę go. Zgiń, giń, nie dam ci, nie dam ci, nie dam ci zabić.
Odsuń się. Dobra, dzięki.
Tak.
O, ej, on ma jedną zapalniczkę, to sobie damy, no nie?
No, ale weź mi coś daj jeszcze.
Masz. Masz tą zapalniczkę. Masz jeszcze jakiś mieczyk?
No, mam jeden, ale mam tylko słabą rzecz.
Czy ja się ubiorę?
Masz jakąś zbroję czy coś jeszcze?
No, mam zapasową jedną.
Niepotrzebne? To daj hełm.
Hełmik, dobrze. Proszę, już ci daję. I chodź, idziemy szukać skrzynek.
A masz coś do żarcia?
Do żarcia mam sadzonkę. <laughs> Mam.
Mnie...
Masz tutaj, łap.
Dobra, daj mi coś, bo ja tutaj głodny.
No kurde.
Ja głodny. Ja głodny.
Dobra. To ja cię będę chronił. Jesteś?
Czekaj, jem. No, nie wystarczyło mi, ale dobra, trudno.
Jem, jem. No co jest? Dlaczego mi to znika cały czas? No super, teraz w ogóle nie mam nic.
No wiem.
Dobra.
Dobra, idziemy szukać następnych skrzynek, a tam jest tutaj jakiś tam kaktusy, może tam coś będzie.
Co ja się tylko przygotuję? Nie, tam nie ma.
Patrz, co jest tutaj w podziemiach.
Tu nie ma nic.
Tam nie ma?
Znaczy, nie będzie jedna skrzynka, ale do niej się bardzo trudno dostać. Nie udałoby nam się.
No dobra, to ja idę do ciebie na wyspę skarbów.
Wyspa skarbów. Słuchajcie. To idziemy z Filipem koksić na arenie. Będziemy poszukiwali innych graczy. Będziemy ich potem dedali. Dedaj, szmato, dedaj, dedaj, szmato, dedaj, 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 dedaj.
No, no. O kurde, mogę się ubrać, jest.
Dedaj, Jedi.
Zniknęło mi to.
No mi też. Właśnie to są te lagi takie. Poczekaj na ciebie, poczekam.
Niby nowa wersja.
No.
Aha, ej, czytaj, czytaj to!
Keseru, Hasur, Enchanted, the N, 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 D, coś tam, coś tam.
Ernen. Teraz tak po mnie o mnie napisać. Dobra. O, wiem, co zrobię.
Czekaj, będziemy tutaj szli brzegiem.
Ho, dobra, zapaliłem.
Oj, ty wandalu. Dobra, chyba doszliśmy do spawna.
Nie, to nie jest spam, to jest przejście do tego. Tam, no tak, można tam do. Ej, ale zobacz.
Czekaj, może coś tam jest.
Może, nie, może tam ktoś kampi, wiesz?
Albo może coś tam jest.
Ale na pewno ktoś będzie kampił, ja jestem pewien.
Ktoś, a może coś.
Na pewno ktoś będzie kampił tam.
Dobra, to chodź tu ze mną.
Będzie czekał i będzie zbierał, sprawdzał, czy są jakieś skrzynki tam. Chyba, tak sądzę, znaczy. Czy nikogo nie widać w ogóle? Ej, lol, dawaj, dawaj, dobra. Sprawdzamy, bieremy. Dobra.
Nic.
Pusto. Widzę, że chyba już ktoś tutaj kampił tako. O, jest!
O! Jest coś.
Mnie też. Mam jakieś sztabki? Nie mam nic.
Dobra, ja już jestem cały ubrany, chociaż nie mam dobrych.
Tu, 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 tu. Fajnie, dobra, ja mam bardzo dobre.
O! Jeszcze tutaj.
Tak? Miałeś coś jeszcze?
Tak. Dobra. Nawet fajnie, to się wszystko nam układa.
No, spoko jest.
Tutaj nic.
Dun, dun, dun.
Jest! Diaks!
Diaks? Ej, lol, a gdzie ty znalazłeś tego diaksa w ogóle? Ej, dobra, zaraz ktoś przyjdzie i będzie kampił jak my.
My nie kapimy tylko rzeczy.
O, fajnie, masz jakąś strzałę? Masz, no nie? Masz, prawda?
Mam jedną.
Dun, dun, dun. Dobra. To dasz mi jedną strzałę?
Nie.
Czemu? Ja mam łuk.
Bo ja mam łuk, a ja mam dwa.
Masz dwa łuki?
<laughs>
No ja mam jedną strzałę tylko. Dobra, uważaj, bo... O, jest jakiś SKKF. A masz, dodaj, dodaj. No pomóż mi.
To pomagam ci, walę go. O, jak mi przykro.
Ja go zabiłem jako coś, no nie?
A ja?
No ty mi pomogłeś.
Aha, ja ci tylko pomagam. A ty całe laury zbierasz, ty.
No. Jestem taki okrutny. Dobra, chodź, idziemy, wychodzimy z tego miejsca dokąd.
Mam jeden diament.
Super.
Ej, może sobie coś skraftuję.
No co? Ej, lol, możesz sobie diaksową łopatę zrobić.
Dobra, mam żelazny mieczyk.
Ej, weź mi daj, ja ci... Nie, kurde, masz jeszcze żelazo jakieś?
Nie.
Kurde.
Dobra, mam żelazny mieczyk, teraz możemy wojować.
No.
Czekaj, może coś jeszcze sobie przekąszę.
Jakby coś...
Dobra.
Ej, w ogóle ile nas jest? Aha, dobra.
Ilu?
Piszę niby, że dwa, ale jest pewnie więcej. Właśnie, masz coś do jedzenia? A nie, ja mam, dobra. Dobra, i jeszcze jabłuszko.
2 minutes. 2 minuty deathmatch.
Poczekaj, poczekaj na mnie, poczekaj.
Nikogo tutaj nie widzę.
Ja też. Gdzie jesteś? Ale w ogóle na mnie źle idzie. Jest ktoś? To jestem ja.
Nie, no nikogo nie widać.
To dawaj powchodzimy sobie na te głowy taki. Na te głowy, no nie? Tych dzików.
Czekaj, nikogo nie widać. A może już wszyscy zostali wybici?
Nie sądzę. Jeszcze na pewno już byli VIPy były.
Aha. A może VIPy się same wybiły?
No, ale jeden by musiał wygrać.
Nie, no nie wiem, nie wiem. Ale jakby wszyscy się wybili...
Ej, widziałem kogoś!
Kogo?
Widziałem orła cień! Tam na dole byłem.
Gdzie?
Byłem, widziałem wszystko. Widziałem...
Tam nie ma na dole.
Ale ja widziałem jakiś nick, naprawdę on mi mignął. A może to był twój?
Ja myślę, że mój, bo ja nikogo tu nie widzę. Jedna minuta. Jeśli deathmatch będzie będziemy startować przeciwko sobie w deathmatchu, zdejmujemy wszystko, walimy się na łapki.
Zdejmujemy wszystko, no nie? Tak. Dokładnie, na łapki wszystko będziemy koksili. Jest. Dobra.
Czekaj, chodź.
Ej, dobra, to chodź jeszcze się tak ukryjemy w ogóle, żeby było... O, poczekaj. Widziałem...
Jest ktoś?
Chyba tak. Nie jestem pewien, ale chyba kogoś widziałem. O, tu jest skrzynka w ogóle, no nie? Jest coś?
Jest coś.
No dobra.
Czekaj, ja już się przygotowuję.
Ale usuwamy. A, fajnie. Musisz jeszcze raz. <laughs> Jeszcze masz farta, że ci się... Ty. 4, 3. Dobra, przygotuj się.
Czekaj, czy ktoś będzie.
Tak.
Ja nie mogę, jak dużo gości.
Są jakieś Chińczyki w ogóle.
O, bij, bij, bij! Sojusz, sojusz! Sojusz, ja już ginę, ja już ginę, koniec mojego żywota, zginąłem.
Ja nie.
Jedno serduszko masz.
Wiem. Straszne, nie?
Oni się tam wyleją. Tak, wygrasz to! Wygrasz! Każdy w ciebie wierzy! Kurde!
Dobra, słuchajcie. To...
Dziękujemy wam za ten odcinek.
Tak, było bardzo ciekawie i to już niedługo będzie ostatni, więc żegnamy was. Bye, bye.